I am sailing, I am sailing home again, across the sea. I am sailing stormy waters to be near you, to be free. I am flying.
Zapraszam na ostatni już odcinek instrukcji obsługi jachtu Tes 32. Po podłączeniu jachtu do sieci 230 na lądzie, pierwszą czynnością, żeby nie zapomnieć, to włączenie ładowarki. Górny przycisk uruchamia nam ładowareczkę, widzimy pasek postępu i na dole stan akumulatorów. W tej chwili 14,2, 14,3. Widzimy, że sobie to fajnie pracuje. Ładowarka jest w pełni automatyczna. Poza włączeniem jej nie musimy już nic robić. Oprócz tego, tak jak na każdym jachcie, w szafeczkach znajdziemy sztućce, talerzyki, garnuszki, patelnie, czajniki. To wszystko znajduje się tutaj. A oprócz tego mamy tutaj taki roboczy blacik, który nam pozwoli przygotowywać posiłki tu, a niekoniecznie na tym stole. Jest taki fajny pomocnik, żeby był raz, że pod ręką, a drugie, żeby nie niszczyć stołu mahoniowego. Do pływania traktować te zatrzaski tak jak ja, uderzyć, żeby było pewne, że jest zatrzaśnięte. Przy rozkołysach czasami potrafią te talerze i te sztućce stamtąd wylecieć. Woda. Posłuchajmy teraz, to jest bardzo ważne. Słychać. Pompa jest pompą z tak zwanym pressure controlem, czyli z kontrolerem ciśnienia. <clears throat> Nabija wodę, osiąga jakieś tam ciśnienie swoje pracy. Ta woda jest w każdej sekundzie dla nas dostępna. Po nabiciu wyłącza się. Gdybyśmy usłyszeli taki dźwięk, a wiemy, że nikt z wody nie korzysta, to jest sygnał, że tej wody nie mamy. I pompa pracuje na sucho. Dlatego wtedy bardzo proszę wyłączyć pompę tym klawiszem i do następnego uzupełnienia nie włączać tego klawisza po to, żeby pompa nie pracowała na sucho. Ok, kuchenka. Mamy tu symbol płomyczka, na to wyżłobienie przekręcamy, naciskamy i odpalamy.
Chwilkę trzeba przytrzymać, żeby stróż złapał płomyk. I mamy gotowe. Wyłączenie, ciach. I druga. Tak samo. Wyłączenie w ten sposób. No i to wszystko, jeśli chodzi o kuchenkę. Ogrzewanie. <clears throat> Rzadko się zdarza korzystanie z ogrzewania, zwłaszcza na jesień. Na wiosnę może tak, na jesień w ogóle, dlatego że nawet przy chłodnych dniach woda jest ciepła i grzeje nam kadłub. Na wiosnę, jeżeli jest taka opcja, że musimy skorzystać z ogrzewania, pokrętełkiem i tą strzałeczką ustawiamy sobie komfort grzania. W tej chwili mamy mniej więcej połowę. Kręcimy, tutaj mamy maks. Te trzy fale powodują po naciśnięciu tego, że zapali nam się czerwona lampka i rusza nam ogrzewanie. <clears throat> Po kilku sekundach wiatrak będzie nam wpompowywał do jachtu ciepłe powietrze, które pochodzi z takiego piecyka dieslowskiego nazywanego Eberspächer, takiej firmy. Jak to stosować? Na pewno nie wolno takiego ogrzewania zostawić na noc, bo ogrzewanie ciągnie z jachtu, jest cykl zamknięty, ciągnie powietrze z jachtu, przechodzi przez piec, nagrzewa się i wpompowywane jest gorące powietrze z powrotem, jednocześnie wysuszając powietrze, które mamy na jachcie. Ja osobiście jak pływam, a pływam z wnuczkami, więc szczególna ostrożność, robię to tak. Dzieciaczki mam położone spać. Dzieciaczki są położone do spania. Wtedy nagrzewam, uruchamiam piecyk, wietrzę cały jacht. Piec potrzebuje kilka sekund, żeby się nagrzać. Zamykam wszystkie skylighty, zamykam zejściówkę i po pół godzinie powiedzmy mam bardzo fajną, po pół godzinie, po 15 minutach na jachcie jest naprawdę bardzo ciepło. Sam kiedy kładę się spać, wyłączam piecyk. On pomimo, że tu się nic nie pali, będziemy słyszeć jeszcze, że wentylator dmucha do środka nam nadal to ciepłe powietrze, po to, żeby dbać o siebie, czyli go wystudza, samo urządzenie musi się wystudzić. Rano pierwszy, kto wstanie i mamy dyskomfort termiczny, pierwszy, który wstał, pierwszą czynnością będzie zapalenie piecyka. Jak już będziemy mieli ciepło, wtedy uchylamy okna po to, żeby mieć świeże powietrze na jachcie, wywentylować jacht. Tak radzę tego używać. Broń Boże, nie zostawiać tego na noc, bo rano, pomimo że nie napiliście się ani jednego kieliszka alkoholu, to rano wstaniecie z gigantycznym kasem i z wysuszoną buzią. Tutaj pod tym materacem W bakistach znajduje się 9 kapoczków. To miejsce, na którym siedzę, można tą dziurkę uzupełnić tym materacem, a tutaj pod tym materacykiem znajdują się sklejki i uzupełniamy tą przestrzeń, a ten materac kładziemy na sklejkę i mamy pilocik do telewizora na przykład. Ale czasami z dzieciaczkami przy brzydkiej pogodzie jak najbardziej można skorzystać. W sąsiedniej jaskółce korba, żeby korzystać z kabestanu. Zawsze ją, jak będziecie szukać, to znajdziecie ją albo w tej, albo w przeciwnej bakiście. Stół. Można jego przestrzeń powiększyć. Z boku tutaj mamy takie skrzydełka, które stawiamy sobie w poprzek i z tej strony również, i z tej strony też. I mamy takiej wielkości stół. Wody. Tutaj tankujemy wodę. W każdym porcie jest słupek i szlauf. Z tej strony mamy korek wlewu paliwa. Benzyna w tym przypadku na tesie, benzyna bezołowiowa, bez żadnych domieszek. To jest czterosuwowy silnik, więc czysta benzyna bez żadnych olei. To trzeba zapamiętać. No i tyle.